Uważam, że Raków Częstochowa w 100% zasłużył dzisiaj na zwycięstwo z Jagiellonią Białystok. Jednak równocześnie uważam, że niektóre decyzje dzisiejszego sędziego Złotka były dość dziwne. Raków Częstochowa zwycięża dzisiaj z Jagiellonią Białystok 3-2 i tym samym zmniejsza swoją stratę do Legii Warszawa, która jest liderem, na 2 punkty. I tak jak mówiłem we wstępie tego filmu, że pan sędzia Złotek dzisiaj popełniał dość dziwne decyzje, tak, do tego zaraz przejdziemy, przygotowałem grafiki i je sobie tutaj omówimy. Co rzucało się w obu składach przed tym spotkaniem w oczy, to to, że na bramce w Rakowie Częstochowa mieliśmy zmiennika za Jakuba Szumskiego Branisława Pindrocha, a w Jagiellonii Białystok zamiast Iwana Runie zagrał dzisiaj Bodvar Bodwarson. No i cóż ja mogę powiedzieć o tym Pindrochu? No, przez pierwsze 45 minut praktycznie nie miał żadnej interwencji, bo Jagiellonia Białystok nie dała mu nawet szansy zainterweniowania. Tak naprawdę w około 68 minucie zobaczyłem dopiero, jak broni ten bramkarz. To spotkanie w sposób bardzo ekstraklasowy, w sposób bardzo piękny rozpoczął nam w pierwszej minucie Dawid Tijanić taką oto sytuacją. Mieliśmy Dawida Tijanicia z Rakowa Częstochowa bardzo blisko bramki Jagiellonii Białystok po podaniu Kuna. No, Tijanić z tej właśnie odległości przestrzelił. Pierwszego gola w tym spotkaniu strzelił w 17 minucie Andrzej Niewulis po dośrodkowaniu Tudora, znaczy podaniu Tudora. I warto też wspomnieć, że bardzo dużo miejsca w polu karnym miał Niewulis, żeby oddać ten strzał. W 38 minucie było już prawie 2-0 dla Rakowa Częstochowa, jednak ten gol Igora Sapały nie został uznany, ponieważ wcześniej był spalony. Jednak warto też zaznaczyć, że nawet przy tamtym golu Sapała w polu karnym miał po prostu rozłożony czerwony dywan do strzału. I o zgrozo, oglądając tą pierwszą połowę, byłem w szoku, w jaki sposób gra Jagiellonia Białystok. Praktycznie żadna klarowna sytuacja, żadne podejście pod bramkę, zero strzałów. No wyglądało to koszmarnie. Gdybym był kibicem Jagiellonii, to chyba wydłubałbym se oczy po tej pierwszej połowie. Tragedia. Druga połowa natomiast rozpoczęła się tak naprawdę w 52 minucie i tu jest grafika, którą przygotowałem, ponieważ jest to pierwsza kontrowersja, którą komentatorzy dzisiejszego spotkania nazywali tak zwanymi soft faulami. No i proszę bardzo, mamy 52 minutę około, Dawid Tijanić wchodzi z piłką w pole karne Jagiellonii Białystok i napotyka Bodvara Bodvarsona, który według tego zdjęcia fauluje, podstawiając haka Dawidowi Tijaniciowi. I o ile przy późniejszych sytuacjach były znacznie większe kontrowersje, tutaj można jeszcze to podłączyć pod faul, ponieważ może tego nie widać na screenie, natomiast na ruszającym się obrazie było widać, że ta kontakt z nogą był.
I tutaj bym się aż tak bardzo nie czepiał. Rzut karny zamienił na bramkę Petr Schwarz i mieliśmy 2-0. I tak jak mówiłem, że przez te 68 minut nie mieliśmy szansy zobaczyć, jak broni Pindroch w dzisiejszym spotkaniu, tak w 69 minucie mieliśmy bramkę kontaktową dla Jagiellonii Białystok. Strzelił ją Makuszewski po wcześniejszym strzale Jakowa Pulicia z rzutu wolnego. I byłem dość mocno zszokowany, ponieważ Jagiellonia do tego momentu meczu praktycznie w ogóle nie stwarzała zagrożenia. I nagle proszę, pierwsze zagrożenie i bramka. I w 75 minucie tego spotkania mieliśmy chyba najdziwniejszy moment tego meczu, największą kontrowersję, która została troszeczkę przemilczana przez komentatorów, miałem wrażenie. Sędzia Złotek podyktował drugi rzut karny w tym spotkaniu dla Rakowa Częstochowa po rzekomym faulu Makuszewskiego na Kunie. I nie wiem, czy wy też, ale przy pierwszym oglądaniu tej sytuacji ja kompletnie zgłupiałem, ponieważ po pierwsze uważałem, że tam nie było faulu, widziałem tylko, że Kun z Makuszewskim się wywalili. Po drugie, reakcja Makuszewskiego po tej sytuacji była dość dziwna. Kompletnie się załamał tym, że jest rzut karny, nawet nie protestował. A potem dostaliśmy powtórkę, z której praktycznie według mnie nic nie wynikało. No bo spójrzcie sobie, tutaj zrobiłem stop klatkę z tej sytuacji. Oni w ogóle są bardzo daleko od siebie. Niby Makuszewski ma wyprostowaną rękę w stronę Kuna, natomiast ta ręka nie powoduje zbytnio upadku tego zawodnika. I o ile uważam, że w tej pierwszej sytuacji Bodvarsona z Tijaniciem można było jeszcze gdzieś doszukiwać się rzutu karnego, tak tutaj kompletnie nie rozumiem decyzji sędziego Złotka. No ale ten rzut karny został, tak jak mówiłem, podyktowany, podszedł do niego Schwarz i wykorzystał na 3-1. Jagiellonia Białystok zdołała strzelić bramkę kontaktową na 2-3. No i kto wie, co by było, gdyby ten rzut karny na 3-1 nie został podyktowany. Możliwe, że mielibyśmy remis nawet. Jednak mimo wszystko uważam, że Raków Częstochowa zasłużył dzisiaj na zwycięstwo w tym spotkaniu przede wszystkim stylem gry i umiejętnością zdetronizowania Jagiellonii Białystok. I tak jak wcześniej mówiłem, Raków Częstochowa po tym spotkaniu skraca swoją stratę do lidera Legii Warszawa do 2 punktów i podwyższa swoją przewagę nad Górnikiem Zabrze do 4 punktów. Jagiellonia Białystok natomiast zajmuje 8. miejsce po tym spotkaniu, 13 meczów, 17 punktów, jednak Lechia Gdańsk, jeśli zwycięży z Wisłą Płock w poniedziałek, to jest w stanie przeskoczyć ją w tabeli. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, widzimy się przy następnych filmach.